Jak zrobić takie zadanie na maturze, nawet jeżeli nie masz pojęcia, o co tutaj chodzi? Dla każdej liczby rzeczywistej x różnej od minus trzy i minus dwa wartość wyrażenia dokładnie takiego skomplikowanego jest równa wartości wyrażenia którego z tych podanych. To zadanie nie jest takie łatwe, żeby to wyrażenie uprościć, ale w jaki sposób my to zrobimy? Weźmy sobie jakiegoś x, na przykład x równego jeden, oczywiście jakąś prostą liczbę, no mamy w założeniu, że x jest różny od minus trzy i minus dwa, no to tych nie bierzmy, ale jakiś prosty, x równy jeden, x równy dwa. No i policzmy, ile wyjdzie dla x równego jeden to wyrażenie. A więc zobaczmy, dokładnie w każde miejsce, gdzie tutaj mamy x w tym wyrażeniu, wstawmy sobie tą jedyneczkę, którą sobie ustaliliśmy, czyli będziemy mieli tutaj, jeżeli chodzi o to, x plus trzy, no to będziemy mieli dokładnie jeden plus trzy podzielone przez jeden do kwadratu plus cztery razy jeden plus cztery. No i to wszystko pomnożone przez jeden do kwadratu plus dwa razy jeden, w takim razie mamy jeden do potęgi drugiej plus dwa razy jeden i to wszystko przez dwa razy jeden plus sześć, a więc mamy dwa razy jeden plus sześć. No i sobie to wszystko zliczamy, czyli będziemy mieli, jeżeli chodzi o to, jeden plus trzy to jest oczywiście cztery podzielone przez, tutaj mamy jeden plus cztery i plus cztery, no to będzie dziewięć i to wszystko pomnożone przez jeden plus dwa razy jeden, no to z tego wyjdzie nam oczywiście trzy, podzielone przez dwa razy jeden plus sześć, dwa plus sześć to będzie dokładnie osiem. No i sobie możemy jeszcze skrócić na krzyż, tutaj trójeczkę z dziewiątką, trzy na trzy to będzie jeden, dziewięć na trzy to będzie trzy, no i jeszcze czwóreczkę z ósemeczką, cztery na cztery to jest jeden, osiem na cztery to będzie dwa, czyli tak naprawdę tu wychodzi nam jeden razy jeden, no to będzie dokładnie jeden, a na dole mamy trzy razy dwa, no to będzie dokładnie sześć. I teraz weźmy sobie wszystkie odpowiedzi po kolei i sprawdźmy dla tego x równego jeden, dla której odpowiedzi też wyjdzie nam sześć. No to bierzemy sobie na przykład odpowiedź A, no to mamy x drugich. No to jak jedynkę damy za x, no to będziemy mieli jeden przez dwa, no to nie jest jedna szósta. Jeżeli weźmiemy B, tam mamy x przez cztery, no to w takim razie za x dajemy jedynkę, czyli mamy jedna czwarta. No to nie jest nasza jedna szósta. No i mamy odpowiedź C, która wygląda dokładnie w ten sposób, czyli za x dajemy jedynkę, na górze mamy jeden, a na dole dwa razy jeden plus cztery. W takim razie to wszystko będzie równe jeden podzielone przez dwa razy jeden to jest dwa, dwa plus cztery. W takim razie mamy jedną szóstą i rzeczywiście to jest to, co miało nam wyjść, to jest to samo, co w tym oryginalnym wyrażeniu. W takim razie możemy przypuszczać, że to będzie C, ale sprawdźmy też D dla pewności, no bo gdyby w D też wyszła jedna szósta, to wzięlibyśmy sobie jeszcze jednego jakiegoś x i sprawdzili między C a D, tak? Może się tak zdarzyć, że dla dwóch odpowiedzi wyjdzie, ale wtedy bierzemy drugiego x, no i jeszcze sobie raz sprawdzamy. W takim razie w odpowiedzi D będziemy mieli, podstawiamy za x jedynkę, więc tak, x do potęgi trzeciej, jeden do trzeciej, no to będzie jeden. Dalej mamy trzy x kwadrat, trzy razy jeden do kwadratu, no to oczywiście będzie trzy, podzielone wszystko przez sześć x kwadrat, sześć razy jeden, no to będzie sześć, plus mamy dalej dwadzieścia cztery x, no to dwadzieścia cztery razy jeden to jest dwadzieścia cztery, no i plus dwadzieścia cztery. W takim razie na górze mamy cztery, a na dole wychodzi nam z tego wszystkiego pięćdziesiąt cztery. No widzimy rzeczywiście, że nie jest to ta jedna szósta, która miała wyjść. W takim razie ostateczną odpowiedzią będzie ta odpowiedź C.